A to się szaman przy okazji dowiedział, że ten wczorajszy film nie miał głosu. Szok. A za pierwszym razem sprawdzał i był. No to ciekawe. Się dzieje, no ale dobrze. Kto tam miał ruszyć z tym? Kto odczytał, to odczytał. W każdym bądź razie przyszłość leży w koronie. Nie w koronawirusie, tylko w koronie. Ci, co ucieleśnią przejście, można tak powiedzieć, siłą rzeczy odpadną czakry. No i to może być bolesny proces, czysto fizyczny. To był proces, który wspierał szaman na przestrzeni dwa lata temu. Udało się nam. Udało się szamanowi na przestrzeni, nie szamanowi, tylko wszystkim uczestnikom szkoły wtedy. To nie dwa lata temu, to było więcej. Pięć lat temu. W dwa tysiące czternastym roku. Sześć lat temu. Szok. W drugim roku szkoły. No teraz, pięć lat później, jest otwarta zdolność realizacyjna. Dla tych, co gotowi. Ale to bardzo mocny, dramatyczny proces może być. Ale do przeżycia. No. Już nie wszyscy muszą mieć wersję jak szaman, że żeby wspomóc proces, jedną z perspektyw była taka, żeby walnąć w drzewo samochodem. Aż to na godzinę i wtedy będzie mogło przy okazji tam różnych innych rzeczy w ciele, defektów czy tam uszkodzeń się to odbyć, dokładając na maksa. No ale to było dawno temu. No nie tak dawno, dziewięć lat. To kawał czasu.
W każdym bądź razie, jak to tałatajstwo zniknie, bo dopóki człowiek w tym tkwi, to nie ma nawet opcji, żeby doświadczyć, zrozumieć, w jakikolwiek wyciągnąć tutaj wnioski z tego rozwojowe, z konsekwencji tkwienia czy manifestacji się dualizmu, manifestacji dualizmu w tym świecie. Jak na różne sposoby on deformuje postrzeganie. Bo to nie jest tylko kwestia dobra i zła. To jest kwestia wpleciona w każdą dziedzinę życia. Że coś jest złe, co jest dobre. Nie mówiąc w prawie, najbliżej doktrynom, wyrosło to wszystko z kościołów. Tam mordę i głowę i wszystko. I serce i głowę. Trzymali, potem przeszli. No różne religie są. Nauki, prawa, religia obłędu, ogólna jej nazwa. No i jak człowiek ją zaczyna wyznawać, to znaczy staje się członkiem społeczności, która takimi rządzi się prawami, no to siebie musi zostawić. W nierozpoznaniu. Nie może się obudzić. Bo gdyby się obudził, to by ten obraz się zburzył. A ludzie nie są gotowi na nowy świat. Nie są gotowi na dostrzeżenie, co robią innym, ale przede wszystkim co robią sobie.
Bo tego się nie da ani zrozumieć, ani poczuć, ani wyobrazić. Bo to nie wizja, tylko to real, który kształtuje świadomość. Żywe doświadczenie wielowymiarowe. I każdy może mieć podmalowane z perspektywy swoich kolorów, ale to nie zaciemnia ogólnego tła. I szaman tu samo powiedział, co jakby powiedział, że i chociaż tutaj nic niczego nie zmienia, to i tak możemy tego użyć w wiadomym nam celu. No, można z takich dwóch zdań niezły wywód filozoficzny wywieść. A ile sposobów opowieści by było? Czasami mogłyby się tak rozjechać, żeby było nie do uwierzenia, że ten i ten mówią o tej samej rzeczy, czy tam doświadczeniu. No, zupełnie jak w polityce. U nich to tylko inaczej działa. Obojętnie jak to wygląda, służy temu samemu celowi. Obojętnie kto małpę struga na balustradzie, okręt jedzie, czy tam płynie do konkretnego portu. Można powiedzieć, samochód jedzie w konkretne miejsce. I to to samo znaczy.
Ludzie nie słyszą, co mówią, nie wiedzą sami, co do siebie gadają. Oddzieleni od siebie tak, że po tym koronawirusie obłędu, którego nie ma, to już ludzie chyba nie będą ze sobą gadać. Bo jeszcze z tydzień tego obłędu, to już kasjerka w żadnej Biedronce nie będzie mówić dzień dobry, miłego dnia, czy jakiegoś z tego, tylko będzie po prostu ledwo wystawać ponad czytnik kodów kreskowych. A ile jeszcze można sobie przy tym powkręcać spamu do łba w tym czasie? Że jak się podejdzie z wiarą do niektórych wypowiedzi, no to może tak jakby głowa wpadła między te tryby koła zębatego. W każdym razie pierwszy wywiad szaman poleca. Znaczy pierwszą tą audycję. Iwonę Szansan czy coś tam. Nie dawajcie się temu obłędowi.